System VMS Orthopedic firmy Bejot.
Nazywam się Robert Harasimowicz. Jestem fizjoterapeutą, ukończyłem Wydział Zdrowia Publicznego na jednej z poznańskich uczelni. Zajmuję się rehabilitacją osób z problemami kręgosłupa. Siedzący tryb życia współczesnego człowieka jest przyczyną wielu problemów zdrowotnych. Kręgosłup, columna vertebralis, jest narządem podporowym dla ciała ludzkiego, ochronnym dla rdzenia kręgowego, amortyzującym i ma zdolności do przystosowania się do różnych czynności ruchowych. Kręgosłup zbudowany jest z 7 kręgów szyjnych, 12 kręgów piersiowych, 5 kręgów lędźwiowych, 5 kręgów krzyżowych oraz 4 do 5 szczątkowych połączonych w odcinek ogonowo-guziczny. Pomiędzy kręgami znajdują się krążki międzykręgowe. Zbudowane są z pierścienia włóknistego oraz jądra miażdżystego. Jądro miażdżyste jest galaretowatą masą, która jest pod ciśnieniem 5 atmosfer. Krążki międzykręgowe mają za zadanie amortyzowania sił działających na kręgosłup, umożliwiając jego dynamikę i elastyczność.
Siedzenie biodynamiczne, w odróżnieniu od nieprawidłowego siedzenia statycznego, pozwala uniknąć zmęczenia mięśni stabilizujących kręgosłup. Jest gwarancją prawidłowego funkcjonowania kręgosłupa oraz mięśni. Poprzez nieprawidłową postawę, np. podczas siedzenia statycznego lub wykonywania różnych czynności, kręgi mają mniejszy lub większy nacisk na krążki międzykręgowe. Wówczas jądro miażdżyste ulega przesuwaniu się względem kręgów, mogąc powodować uciski na nerwy na różnych poziomach kręgosłupa. Mówimy wtedy o przepuklinie dyskowej. W najgorszym przypadku dochodzi do przerwania pierścienia włóknistego, co powoduje nie tylko ból, ale i drętwienie ciała w tej okolicy, jak również niedowład którejś z kończyn. W zależności na jakim poziomie kręgosłupa nastąpił nacisk na nerwy, ból występuje lokalnie lub może promieniować nawet do palców kończyny górnej lub dolnej. Możemy odczuwać bóle głowy, bóle kręgosłupa, bóle pleców, mięśni i kończyn. Uciski na nerwy w odcinku szyjnym mogą powodować migreny, bezsenność, sztywność karku czy zmęczenie. Dolegliwości kręgosłupa odcinka piersiowego mogą powodować zaburzenia układu krążenia, dolegliwości żołądkowe, zapalenia jelita grubego, dolegliwości nerek, choroby skórne czy chroniczne zmęczenie. Nacisk na nerwy w odcinku lędźwiowym może być przyczyną dolegliwości pęcherza moczowego, zaburzeń erekcji u mężczyzn, a u kobiet bolesnych miesiączek. Siedzenie statyczne powoduje rozłożenie siły nacisku na powierzchnię kręgu tylko w 1/3 jego powierzchni, co powoduje ogromne obciążenia poszczególnych krążków międzykręgowych, a tym samym doprowadza do ich patologii. Siedzenie biodynamiczne w odróżnieniu od nieprawidłowego siedzenia statycznego pozwala uniknąć szybkiego zmęczenia mięśni stabilizujących kręgosłup, jest gwarancją prawidłowego funkcjonowania kręgosłupa oraz partii mięśni, podczas którego miednica jest skręcona lekko do przodu, a mięśnie stabilizujące kręgosłup są równomiernie obciążone. Siedzenie biodynamiczne oznacza siedzenie na ruchomej powierzchni z możliwością ruchu we wszystkich trzech wymiarach przestrzeni. Mechanika biodynamicznego siedzenia uwalnia i stymuluje prozdrowotne ruchy ciała. VMS Orthopedic to pierwszy biodynamiczny system zdrowego siedzenia uwzględniający całe spektrum ruchu człowieka. Fotele wyposażone w mechanizm VMS Orthopedic spełniają nie tylko wymogi ergonomicznego siedzenia, ale nadają im nowy wymiar. Polecam fotele wyposażone w VMS Orthopedic. Robert Harasimowicz.
System VMS Orthopedic firmy Bejot.
Usiądź w 3D. System VMS Orthopedic to bezobsługowa rewolucyjna konstrukcja wywołująca wielowymiarowe procesy ruchowe siedziska. Funkcje foteli z systemem VMS pozwalają na indywidualne dostosowanie do każdego użytkownika dzięki regulacji wysokości siedziska, regulacji wysokości podłokietników oraz regulacji głębokości nakładek. Mechanizm VMS Orthopedic posiada funkcję synchro. Zwolnienie blokady umożliwia synchroniczne odchylenie siedziska i oparcia. Wielowektorowy ruch siedziska i ciała w 3D na fotelu z mechanizmem VMS korzystnie wpływa na położenie dysków międzykręgowych, zmniejszając ich naciski. Korzystając z systemu VMS Orthopedic zwiększamy koncentrację, motywację i wydajność użytkownika. Siedzisko płynnie podąża za ruchem ciała człowieka podczas pracy wykonywanej przy biurku. Regulacja mechanizmu VMS Orthopedic pozwala dopasować siłę odchylenia oparcia odpowiednio do masy ciała. Siedzenie biodynamiczne oznacza siedzenie na ruchomej powierzchni z zachowaniem ruchu we wszystkich trzech wymiarach. Siedzieć biodynamicznie oznacza siedzieć w sposób chroniący dyski. Regulacja podparcia lędźwiowego i regulacja wysokości oparcia pozwala na dopasowanie fotela do sylwetki użytkownika. Regulacja zagłówka zapewnia użytkownikowi pełen komfort. System VMS Orthopedic uwzględnia całe spektrum ruchu człowieka i ściśle współpracuje z ludzkim ciałem, a nawet odwzajemnia jego ruchy. Nie stój, nie czekaj. Usiądź. Poczuj różnicę. System VMS Orthopedic firmy Bejot.